Witam serdecznie Państwa. Dziękuję bardzo za Waszą obecność i pomoc w przygotowaniach do obchodów tysiąclecia Korony Polskiej. Zarówno tym wszystkim, którzy włożyli dużo wysiłku, aby spowodować, że te uroczystości były nie tylko dla polityków i dla parlamentarzystów, chociaż uroczystość w Gnieźnie była i potrzebna, i ważna, i chciałbym, żebyśmy, o czym za chwilę jeszcze powiem jedno zdanie, żebyśmy poważnie potraktowali to zobowiązanie, jakie na siebie przyjęliśmy, żeby kontynuować nie tylko w wymiarze symbolicznym ten piastowski sposób myślenia i żeby słowa o doktrynie piastowskiej potraktować nie jako okolicznościowy zwrot, tylko jako wezwanie do pracy nas wszystkich na rzecz przede wszystkim wzmocnienia Polski, polskiej gospodarki tu w regionie i w Europie, i to zarówno w wymiarze gospodarczym, finansowym, jak i politycznym i militarnym. Tak, te słowa były związane z tysiącleciem, ale tak naprawdę powinny stać się dla nas wszystkich takim wskazaniem do naszej codziennej pracy. Jestem przekonany, że Państwo dacie radę. Dziękuję też za dużą aktywność międzynarodową. Jak wiecie, bardzo zależy nam na tym, aby nadać nowy impet w relacjach polsko-amerykańskich. To staje się faktem. Okoliczności nie są proste, wszyscy o tym wiemy. Zmiany są dynamiczne, sytuacja globalna jest niestabilna. Tym bardziej bardzo doceniam zarówno wysiłki ministra spraw zagranicznych, długo mi wczoraj relacjonował jego rozmowy, między innymi ze swoim odpowiednikiem Marco Rubio. Wczorajsza umowa, którą podpisywaliśmy w mojej obecności i obecności sekretarza do spraw energii, pana Wrighta, też to wszystko pokazuje, że ten nowy impet w naszych relacjach staje się faktem i dotyczy gigantycznych wspólnych przedsięwzięć. Ta współpraca energetyczna to jest coś poza skalę dotychczasowych doświadczeń. To jest naprawdę na miarę XXI wieku. Zarówno energetyka jądrowa, i mówimy tu o dużych elektrowniach, ale także rozmawialiśmy o tych małych, najnowocześniejszych reaktorach, które w przyszłości będą też źródłami energii w Polsce, o gazie i o współpracy gazowej ze Stanami Zjednoczonymi, co pozwoli także skutecznie dalej blokować import gazu z Rosji, nie tylko na zasadzie sankcji, ale na stałe. To jest także z oczywistych względów nasz cel. Wiem, że pan minister finansów był także w Waszyngtonie. Jeśli dosłownie jednym zdaniem, bo nie mieliśmy okazji mówić o przebiegu tej wizyty. Dosłownie jednym zdaniem, jakbyś mógł powiedzieć, jak wyglądała ta rozmowa.
Panie premierze, Wysoka Rado, mieliśmy w ubiegłym tygodniu No myślę, takie nowe otwarcie w naszych relacjach na tym poziomie gospodarczym ze Stanami Zjednoczonymi, z amerykańską administracją. Spotkałem się między innymi z Scottem Bessentem, czyli sekretarzem skarbu, oraz z Kevinem Hassettem, szefem Rady Doradców Gospodarczych. I te spotkania przebiegały w takiej naprawdę bardzo dobrej, otwartej atmosferze. Otrzymaliśmy zapewnienie, że zarówno administracja w Waszyngtonie, ale również prezydent Stanów Zjednoczonych stawiają Polskę jako taki wzór, jeżeli chodzi o transformację gospodarczą, ale również jako wzór, jeżeli chodzi o branie takiej prawdziwej odpowiedzialności za bezpieczeństwo w Europie. Planujemy, jak pan premier powiedział, zacieśnienie współpracy energetycznej i wszystkie spotkania w Waszyngtonie z administracją amerykańską przebiegały w takiej bardzo otwartej, pozytywnej atmosferze.
Dziękuję bardzo. To dla nas to bardzo ważny sygnał. Pamiętajcie o tym, że z punktu widzenia interesów Polski to wzmocniona współpraca na wszystkich poziomach ze Stanami Zjednoczonymi, ale także z Europą, to jest klucz też do naszego bezpieczeństwa. Dlatego cieszę się, że kończymy, finalizujemy między innymi z panem premierem Kosiniakiem-Kamyszem, z MSZ-em te finalne prace nad nowym traktatem polsko-francuskim. Podpiszemy wspólnie z prezydentem Macronem ten traktat. Najprawdopodobniej, nie chcę zapeszać, ale właściwie wszystko już jest na prostej drodze 9 maja w Nancy. Tu patrzę w stronę MSZ-u, ale jeszcze dzisiaj będziemy o tym rozmawiali. I to będzie też bardzo poważne przyspieszenie w budowaniu tego zbiorowego bezpieczeństwa, w tym bezpieczeństwa Polski i gospodarczego, ale także tego wprost bezpieczeństwa militarnego. Chciałem też podziękować, dzisiaj dłużej ten mój wstęp trwa, ale dużo rzeczy się zdarzyło. Przyspieszamy tę kwestię deregulacji. Jak pamiętacie, dosłownie kilka dni temu spotkaliśmy się ze stroną społeczną i rozmawialiśmy o tym, że będziemy gotowi, żeby to przyspieszyć i żeby do parlamentu trafiły możliwie szybko już pierwsze projekty ustaw czy poprawki do ustaw, tak aby deregulacja stała się faktem. I już jest. Znaczy mogę ogłosić, że dosłownie po kilku dniach w Sejmie znalazł się pierwszy projekt, nieduży, dotyczący przesyłu gazu, ale deregulacyjny, a w maju, czyli dosłownie, no, mimo że jest długi weekend i wiem, że ludzie będą mieli co innego, że tak powiem, w głowach i w sercach, ale będziemy pracowali tak, żeby już na początku maja w Sejmie trafiły projekty ustaw deregulacyjnych, także to przyspieszenie jest faktem. I dziękuję też za to, co jest jednym z fundamentów tej Przyzwyczaiłem się do tej nazwy, do tej doktryny piastowskiej, czyli kwestia repolonizacji polskiej gospodarki. Wiem, że to słowo budzi wiele emocji i dobrze, że budzi emocje, bo my serio przywiązaliśmy się do tej idei, aby polskie przedsiębiorstwa, polskie firmy rozkwitały także w konkurencji dość bezwzględnej z innymi firmami. Dziękuję za przygotowanie. Właśnie kończymy pracę nad ustawą, zgodnie z którą będziemy zdolni wycisnąć także z przepisów europejskich na maksa, co się da, aby faworyzować polskie przedsiębiorstwa w czasie, kiedy przystępują do przetargów przy zamówieniach publicznych. I będziemy korzystali między innymi z werdyktu Trybunałów Europejskich, które to nie jest łatwe i to wymaga bardzo, bardzo dużej determinacji, ale które de facto otwierają jednak ścieżkę do tego, aby wszystkie firmy, które są spoza Unii Europejskiej i które są konkurencyjne, bardzo konkurencyjne, bo mają mniejsze wymogi, żebyśmy my w procesie zamówień publicznych traktowali standardy europejskie jako jeden z wymogów. No mówiąc krótko, jeśli z wielkiego państwa spoza Unii Europejskiej, nie wiem, to będą Chiny, Indie, Turcja, ktoś przystąpi do przetargu i będzie miał z góry przewagę, no bo ma mniejsze obciążenia wynikające z innych przepisów. To polski przedsiębiorca w konkurencji z nimi będzie miał dodatkowe punkty, mówiąc najprościej. I nie będzie stał na straconej pozycji. I jesteśmy umówieni z Urzędem Zamówień Publicznych, żeby także wycisnąć wszystko, co się da z przepisów europejskich, bo nie będziemy przecież gwałcić tych przepisów, ale będziemy szukali różnych procedur i sposobów, żeby także polski przedsiębiorca mógł skutecznie konkurować również z europejskimi firmami, kiedy one przystępują do przetargów publicznych. Mogę tylko powiedzieć, że wstępna analiza mówi nam, że znajdziemy na pewno sposoby, które pozwolą polskim przedsiębiorcom skutecznie konkurować na naszym rynku, także z firmami z Unii Europejskiej. I na tę rewolucję wszyscy przedsiębiorcy, jak wiecie, czekają. Jestem naprawdę szczęśliwy, że tutaj zrobiliśmy taki bardzo poważny krok do przodu. I ostatnia rzecz dotycząca na dziś tej piastowskiej wizji, czyli odbudowa polskich firm. Podjąłem decyzję, aby przekazać ponad 700 milionów złotych do Agencji Rozwoju Przemysłu. Te pieniądze posłużą między innymi pomocy, i widzę, że tu pani minister Czarnecka już się uśmiecha w duchu, pomocy między innymi dwóm firmom raciborskim. Oczywiście Rafako i chodzi tam o na nowo uruchomienie produkcji. Będziemy definiować, co jest możliwe.
Natomiast środki, aby to stało się faktem, zapewnimy poprzez Agencję Rozwoju Przemysłu. I Rafamet, druga firma, druga fabryka z Kuźni Raciborskiej, która jest dzisiaj w dyspozycji Agencji Rozwoju Przemysłu, także otrzyma pomoc, która powinna umożliwić nie tylko przetrwanie, ale rozwój tej firmy. To tak na dobry początek, jeśli chodzi o efekty naszej pracy tuż po obchodach tysiąclecia Korony Polskiej. Bardzo dziękuję wam wszystkim, bo dużo pracy i wysiłków w to włożyliście. Dziękuję państwu też, dziękujemy.